Siemaneczko, witam was serdecznie. Kolejny odcinek z Heroesów, a dzisiaj pogadamy o setach artefaktów. Sety artefaktów to są y, zestawy artefaktów, które w momencie, kiedy je połączymy, to dodają nam jakieś pewne moce, oprócz tych, które dają nam domyślnie te artefakty. O artefaktach ogólnie można by było rozmawiać dużo, bo jest ich od groma. I tak, żeby sobie w pełni siąść i te wszystkie artefakty przetłuc, to byśmy posiedzieli tutaj, nie wiem, z parę dni, ale mam na to pewien pomysł. Myślę, że po prostu y, zrobimy sobie ranking artefaktów na podstawie ich ikon, albo coś takiego może znajdę w necie, żeby sobie to wylistować od A, od najlepszych do, do najgorszych. To zobaczymy, ale najpierw zajmijmy się tymi setami. Pierwszy set jest to pierścień maga. Przedłuża trwanie czarów o pięćdziesiąt tur. I z czego on się składa? Z zaklętego pierścienia, który zwiększa o dwie tury, zaklętego płaszcza, który zwiększa o trzy tury i zaklętego naszyjnika, który zwiększa o jedną turę. I większość setów typu właśnie zwiększanie czegoś to jest też na tej zasadzie, że mamy jeden plus dwa plus trzy i to wtedy się nam łączy. Yy, na pewno nie łączy się nam podróż w set, więc tutaj musimy to yy, odciąć z naszych tutaj yy, knowań. Następne, źródło maga. Przywraca wszystkie punkty many i to jest tak. Magiczna kula many, która dodaje trzy, talizman many, który dodaje dwa i magiczny znak, który dodaje jedną sztukę many. Czy jest to artefakt potrzebny? Moim zdaniem nie. Ze względu na to, że jak będziemy mieć dosyć dużą liczbę tej many, to będziemy sobie mogli ładnie poradzić. Tak samo moim zdaniem ten yy, pierścień maga jest totalnie. Nigdy nie miałem w Heroesach walki na pięćdziesiąt tur. To się nigdy nie wydarzyło, więc to nie ma w ogóle prawa bytu. Statua Legionów. Przyrost wszystkich jednostek w zamkach gracza zwiększa się o osiemdziesiąt procent. Nie dotyczy innych dodatkowych jednostek, czyli wszystko, co jest w naszych zamkach, w naszych siedzibach. I teraz tak. To są wszystkie części legionisty. Zacznijmy od głowy. Zwiększa o jeden przyrost stworzeń poziomu szóstego. W momencie, kiedy jesteśmy w mieście. Ramiona to o dwie sztuki piątego poziomu. Tu jest o trzy czwartego, o cztery trzeciego i o pięć drugiego. I zazwyczaj takiego bohatera wrzucamy sobie do zamku, żeby sobie boostować. Ale w momencie, kiedy jest statua Legionów, to on podnosi nam na wszystkie zamki, tak? Już teraz to sprawdzimy. Nie tak. Proszę bardzo, statua Legionów o dziesięć podnosi. Statua Legionów podnosi o dwadzieścia.
Więc no, takim przyrostem można by było poszaleć, więc jest to przydatne, ale na pewno nie na głównym bohaterze. Kapelusz admirała. Co nam dodaje? Yy, najpierw zobaczmy, z czego się składa. Naszyjnik nawigatora, no to yy, zwiększa nam zasięg, kiedy pływamy. I tutaj yy, hełm wilka morskiego, no to też zwiększa zasięg yy, pływania. Yy, pozwala zniszczyć i przyzwać okręty oraz chroni okręt przed, przed wirami. A co nam daje kapelusz? Nie ma straty punktów ruchu przy wchodzeniu i wchodzeniu ze statku. Jak dobrze wiecie, w momencie, kiedy wchodzimy na statek, tracimy wszystkie punkty ruchu. Więc z tym artefaktem nie tracimy. Zmienia punkty ruchu na lądzie w punkty ruchu na wodzie. Co to oznacza? Tak mi się wydaje, że chodzi o to, znaczy na pewno o to chodzi. Tak jakbyśmy używali y, lewitacji. Że ograniczone są wtedy jakiekolwiek kary za poruszanie się. Także no, to jest spoko artefakt. Oczywiście yy, ten artefakt będziecie mieć na mapach wodnych, więc na tych mapach yy, wodnych, jeżeli zdobędziecie te dwa artefakty, no to warto kapelusz admirała mieć w momencie, kiedy wchodzicie na wodę, zakładacie, wchodzicie na statek, zdejmujecie, wiadomo, bo to mainowym artefaktem na głowę i na szyję pewnie będą inne rzeczy. Miasto dobro, dobrobytu wytwarza cztery jednostki cennych surowców. Cenne surowce to jest rtęć, siarka, kryształ i klejnoty. Co tworzy? Myślę, że bez zaskoczenia. Yy, pierścień nieskończonych bogactw, pierścień gorejącej siarki, yy, płaszcz błyszczącego kryształu i bezdenny tygiel rtęci. To wszystko dawało po jednej sztuce, a w tym momencie daje to wszystko cztery sztuki tych surowców dziennie, co pozwoli nam szybko wybudować yy, szkoły magii. Także jest to świetny artefakt, tylko też na, nie na maina, na jakiegoś drugiego bohatera. No i to jest yy, miasto dobrobytu. W niektórych tłumaczeniach jest to róg obfitości i to bardziej pasuje, no bo to widać, że to jest róg, a nie jakieś miasto. Dobrze, teraz eliksir życia. Z czego on się składa? Myślę, że bez zaskoczenia. Yy, pierścień życia, który zwiększa o jeden, pierścień żywotności, który też zwiększa o jeden.
I fiołka żywej krwi, która zwiększa o dwa. I co robi eliksir życia? Wszystkie stworzenia dostają dodatkowo dwadzieścia pięć procent punktów życia. I uzyskują zdolność regeneracji. Nie działa na nieumarłych. To było do przewidzenia, że nieumarlaki z tego nie mogą korzystać. Ale co nam to daje? No, załóżmy, że mamy, nie wiem, mm, co było tak fajnie policzyć. sto pięćdziesiąt ma diabeł. I do tych stu pięćdziesięciu dostajecie dwadzieścia pięć procent więcej punktów życia. Co więcej, na koniec danej tury te jednostki się wszystkie będą regenerować, więc to jest bardzo przydatny artefakt. Myślę, że na pewno zrobi on robotę w trakcie gry. Łuk strzelca. Myślę, że tutaj nie jesteście zaskoczeni. Oddziały strzelające na odległość mogą strzelać nawet gdy stoi przy nich wrogi oddział. Strzał na każdą odległość jest w pełni efektywny, czyli ta pełna strzałka nie strzała połamana podczas strzelania. I teraz tak, anielskie strzały o piętnaście zwiększają, yy, cięciwa o dziesięć i elficki łuk drzewa wiśni zwiększa o pięć. Ale jest taki artefakt, który się nazywa Złoty Łuk i Złoty Łuk yy, ma tą drugą część, czyli strzał na każdą odległość jest w pełni efektywny. Teraz przejdziemy do takich dużych setów i zacznijmy od miecza anielskiego sojuszu. Zobaczcie, jak podskoczyły statystyki. Z to dwadzieścia, dziesięć, jeden, jeden poszło. Konkretnie. Niweluje negatywne efekty mieszania wojsk z miast typu bastion, forteca, twierdza i zamek. Twierdza tu jest, ciekawe. Oraz rzuca na początku bitwy czar modlitwa. Przypomnę, czar modlitwa to jest połączenie przyspieszenia, blesu i... no to w sumie przyspieszenie i bles to jest modlitwa. W dużym skrócie. Chyba kamienna skóra też. I z czego on się składa? Buty świętego, które zwiększają wszystkie statystyki o dwa. Tarcza lwiej odwagi, która zwiększa lwiej odwagi, która zwiększa wszystkie statystyki o cztery. Zbroja cudów, która zwiększa wszystkie staty o jeden. Naszyjnik boskiej mocy, który zwiększa wszystkie staty o trzy. Hełm boskich mocy, który zwiększa wszystko o sześć. I miecz sprawiedliwości, który wszystko zwiększa o pięć. Tak to wygląda. Jest to świetna rzecz. Jeżeli kiedykolwiek wam się uda to wrzucić, to polecam mieć. A teraz zbroja przeklętego. Na wszystkie wrogie jednostki rzucane na pięćdziesiąt tur są następujące czary. Spowolnienie, osłabienie, klątwa i pech. Miałem kiedyś ten artefakt. Oj, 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 moje siostry płakały bardzo. Co my tutaj mamy? Miecz rycerza śmierci, który zwiększa o trzy siłę.
Czaszkowy hełm, który zwiększa wiedzę o dwa. Tarcza żyjącej śmierci, która zwiększa obronę o trzy. I klatka, która zwiększa moc o dwa. Czyli takie artefakty nie jakieś turbomocne, bo jak zobaczycie, te staty jakoś tam nie wywindowały się. Ale kurczę, robi, robi robotę. Tymi czarami naprawdę możemy dużo zdziałać, dużo zyskać. To jest też dobry. Piorun Tytana. Bohater zyskuje możliwość rzucenia czaru błyskawica o sile sześćset bez ubytku many. Do, dodaje księgę czarów do posiadanych przedmiotów. W momencie jak nie mamy księgi, to ten artefakt nam dodaje i zobaczmy, że tutaj w sumie mamy wszystkie chyba czary. Oprócz właśnie błyskawicy Tytana. To jest ten czar właśnie. I tak samo się nazywa artefakt. Zobaczmy, z czego on się składa. Tarcza Strażnika Niebios dodaje yy, obronę o dwanaście, ale atak zmniejsza o trzy. No miecz tak samo, o dwanaście zmniejsza o trzy. Czyli koniec końców o dziewięć podnosi nam. Hełm Gromu zwiększa wiedzę o dwanaście, zmniejsza moc o dwa. Czyli podnosi nam się o dziesięć yy, moc. Nie no, o osiem. Ja coś źle liczę? Tarczy co było? O, o, o dziewięć się podnosi. O dziewięć się podnosi siła i obrona, a o osiem podnosi się moc. Chociaż powinna o dziesięć. Jakieś błędy w tłumaczeniu, czy... Mniejsza. No robi to robotę. Raz to miałem i wtedy ten czar naprawdę sześćset punktów H P. Jak dobrze pamiętam, Archanioł ma dwieście pięćdziesiąt. No to dwa, prawie trzy Archanioły, tak? Więc goddamn, robi to robotę. No i daje ogromne staty. To jest artefakt dopiero, słuchajcie. Dodaje punkty sześć do podstawowych umiejętności. Wszystkie jednostki są odporne na czary poziomów jeden cztery. To jest moc ojca smoków. No jest to potężnie wielki artefakt. Jego złożenie na pewno, jego złożenie na pewno nie jest łatwe. Płaszcz ze smoczych skrzydeł. Nagolenniki ze smoczych kości. Zastygłe oko smoka. Tarcza ze smoczych łusek. Kolczuga ze smoczych łusek. Naszyjnik smoczych zębów. Korona ze smoczych zębów. Oprawione oko smoka i ognisty język czerwonego smoka. I ten artefakt daje wszystkie te statystyki, jak widzicie, to jest yy, szesnaście.
O szesnaście się podnosi wszystko. Plus, jak widzę tutaj, morale nam skacze, tak? I szczęście. Okej. Robi to robotę, a teraz finał finałów. To jest artefakt, który jest O P. Nazywa się to Płaszcz Nieumarłego Króla. I teraz słuchajcie, trzydzieści procent poległych jest wskrzeszane jako szkielety. W przypadku, gdy bohater posiada nekromancję, jest ona zwiększana. Na poziomie podstawowym to nie szkielety, a zombiaki, na zaawansowanym nie szkielety, a upiory, na mistrzowskim nie szkielety, a lisze. W momencie, kiedy mamy ten artefakt, zazwyczaj jest to już tak środek gry, koniec gry. No i wtedy już mamy mistrza nekromancji. Więc to dostajemy dodatkowe trzydzieści. Jak pamiętacie, mistrz nekromancji daje trzydzieści, to już jest sześćdziesiąt. Mając nekropolię, dokupujecie nekromatron, czyli to jest siedemdziesiąt procent. Czyli z tym artefaktem siedemdziesiąt procent tego, co polegnie, to będą lisze. Ja, jak widzę ten artefakt, to zawsze się śmieję, że w momencie, kiedy nekropolia ten artefakt zdobywa, powinni wszyscy gracze dostać komunikat, że gracz zdobył y, płaszcz nieśmiertelnego króla, nieumarłego króla i czy, czy chcecie się poddać. No bo to, no, to jest dramat. No i co to, co to, co produkuje, co tworzy nam ten jakże mocarny artefakt. Proszę bardzo. Yy, zdolność nekromancji o pięć, amulet grabarza. Kaptur wampira o dziesięć nam ponosi i buty trupa o piętnaście nekromancji. I to wszystko robi tak świetny właśnie artefakt, jakim jest ten płaszcz. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o sety. Myślę, że w następnym odcinku zrobimy dłuższy materiał i po prostu zrobimy sobie kategoriami wszystkie yy, artefakty po prostu. Tu już wiemy, które sety brać. Jeżeli wam się uda złożyć set, to na pewno Anielski Sojusz, na pewno Ojciec Smoków, na pewno Zbroja Przeklętego, na pewno Piorun Tytana. Jeżeli macie łuczników dwóch albo trzech, to łuk strzelca też fajnie, chyba że złoty łuk traficie, to wtedy mniej. Yy, no jak gracie Nekro, no to wiadomo, że płaszcz Nieumarłego Króla. Na dodatkowego bohatera statuę Legionów plus miasto, nawet miasto dobrobytu, dobrobytu nie wrzucicie tego samego. Eliksir życia jest bardzo dobry. Najgorsze to są moim zdaniem źródło maga i pierścień maga. Te dwa artefakty mogłyby w ogóle nie istnieć moim zdaniem. Okej, nie ma co przedłużać. Mam nadzieję, że tak krótki materiał wam się podobał. Trzymajcie się i słyszymy się za tydzień w Heroesach. Hejo!